Cześć! Cyclo Chamber, demo, gramy, potrafię bić i nie wiem dlaczego nic nie moja postać, a, muszę strzałkami, okej, dobra. Czyli biję strzałkami, to jest ważna informacja. Ruchą się strzelać, jak trzymam strzałkę lewo i do góry. Wow, wow, wow. I teraz co mamy? Mamy drugą szansę. Jeśli moja strzała poleci gdzie indziej, to się odbije i... Yy, tak, chcę to. Spacja. Oh yeah. I był tu jakiś roll, ale nie, z, nie zdobyłem tego rola. Mam również nadzieję, że nie słyszycie yy, klawiatury mojej. To byłby bardzo... Ajajajajajajajaj. Tu coś idzie. Jakiś boss, którego mogę rozwalić i coś zebrać. Również sobie zdobędziemy pieniądze, za które pewnie możemy coś kupywać. I szybko zbierzemy pieniądze i odblokowywujemy. sześć monet dostaliśmy. Spoko. I możemy coś kupywać. Mamy, spawnuje coiny, pięć procent damage, plus pięć damage'a i o... To jest ciekawe, bo strzela czteroma laserami, kiedy dostaje damage. Mogę rerolować, więc sobie zdajmy R-kę i mamy plus pięć damage'a, jeden movement speed i znowu lasery. Dajmy sobie tego plus pięć damage'a. I mogę kupywać więcej rzeczy, ale nie chcemy. Mamy scenę trzecią, była też taka gierka i faktycznie, gdzie, czy ja mogę, wystarczy, że spamować, bo gdzieś to się trafi, ale nie jest to zbyt celne. O, tu mamy z H P, ale najpierw zielonych by trzeba było się pozbyć trochę, bo oni strzelają na długi dystans. U, i randomizer. Co my tu mamy? Jakiś, jakiegoś sentę mamy i zwiększa moją ilość zdrowia poprzez podnoszenie o pięć albo o, kompaniony. Ja wolę kompanionów i czyli warto zbierać wszystko, co jest. O, już dostałem, już praktycznie ginę, świetnie. Ulubiona wiadomość, naprawdę. Również zbieramy monetki. Co to jest? Jakbym to chciał. Co to jest? Halo, co to jest? A, ja to muszę... A, to jest mój kompanion. Ja go muszę kliknąć? On szybki jest. Ja go, he, ja go nie kliknę. Czyli on chyba osłania... Ta, on bije tych, co są, przychodzą z boku. O, to chcę, to chcę, to chcę, to chcę, to chcę. Halo, halo, to chcę, to chcę. A, nie zgin, nie zgin, dobra, mamy to. Dużo pieniędzy leży. Chyba to są pieniądze. I nie wiem, kiedy się kończy. Kończy się fala losowo, tak jakby. Odblokujmy sobie to i kolejne pieniądze, co nie jest moim ulubionym. Mamy oktopedę, która to jest, to jest mega. Albo minus trzy damage'a. Nie. Mamy scenę piątą, co... Uuu, to jest, to jest to. Mamy jakiegoś nowego ziutka, który on zadaje dużo. O, to chcę, to chcę też. To mi pieniądze daje, tego nie chcę w sumie. Więc praktycznie mogę polegać tylko na tym, tym trochę sobie zmniejszać te moje, żeby nie było aż tak dużo w tych grupkach. Dużo pieniędzy leży, więc sobie też je pozbieramy. I mamy bossa. Na piątej fali już jest boss. I straciłem gdzieś H P, bo miałem chyba dziesięć. Yeah. Spamujemy, spamujemy w go. Teraz tu z boczku, teraz Tu do góry, tak? I nie udało się. Mamy adrenalinę, zwiększa damage razy dwa, jeśli jestem, kiedy jestem niewidzialny. Jeszcze nie widziałem, żeby był niewidzialny. Mamy Metal Acceleration, czyli szybkość metalu, rozpędzanie metalu. Zwiększa range, który zbieram i z to jest fajne, bo tu mogę sobie, tu i mamy, o, to jest też mega fajne. Czyli kupiłem sobie, że szybciej strzelam, kiedy mam mniej zdrowia, czyli tak jak teraz, poniżej piętnastu procent się zablokowałem, ale na szczęście udało mi się z tego wyjść i kupiłem, coś jeszcze kupiłem, ale już nie pamiętam, co kupiłem. Nie pokonałem bossa, bo nie wiem, kiedy mi się kończą te rundy, ile mam czasu tak naprawdę. Fajnie byłoby ukończyć tą grę, ale nie wiem, czy da się tu ukończyć. Pewnie się da jakoś, o, tu jest, jest serduszko i się nie uda mi pewnie dobiec. Mamy znowu Santę jakiegoś i mamy adrenalinę i mamy strzela rakietami każde trzy sekundy, co jest mega opcją i sobie to weźmiemy, że teraz co trzy sekundy nie dość, że bije tymi, to jeszcze losowo rakiety. A i to spowolnienie kupiłem, ale to chyba kiedy mnie uderzą, tak jak teraz, dlatego coś takiego się pojawiło. I bardzo bym chciał serduszko zdobyć jakieś, bo mam dwa H P i ten run może się szybko zakończyć. I tak już długo żyję, co jest... O, serduszko, serduszko, serduszko. Tak jest, siedem serduszka. To jest dużym... Yy, otworzymy sobie monety, co jest dużym plusem, że już tak żyję. Dobra, no weźmiemy, mogę zobaczyć, co tam jest. Nie, nie zobaczyłem, że mam inną opcję. Tu mamy kolejne, kolejne rzeczy. Stworku pobijemy. To jest bardzo useless, bo to mi daje tylko pieniądze, a tych pieniędzy nie za bardzo potrze- jako potrzebuję, ale to chyba mi też kosztuje z tego co... Też nie przyglądałem się, więc pewnie gadam jakieś głupoty i... E, klikamy sobie. Bardzo, bardzo dużo stworków jest i kolejna ta kula. To jest w ogóle, nie wiem, czy to jest kula, to wygląda trochę jak miód taki, ale jaka skrzynka i ciężko powiedzieć, co to jest. Na pewno wiem, co mi to daje. Nie wiem, co za to mi daje te wypadające sześciany. No i ja to odblokowywuję i osiemnaście i dostałem tym razem rerolla. I mogę kolejnego odblokować, który odrzuca moje, moich przeciwników, kiedy dostaje obrażenia. To jest spoko opcją. Summonuję kolejne, summonuję kolejnego, ale otruwa ich, to im zadaje obrażenia i to jest dużo lepsze. I to bym sobie wziął, dał sobie może R-kę i wziął sobie kolejnego i wyszedł sobie. I teraz mam dwóch takich ziutów, którzy chodzą za mną i dodatkowo biją. To jest fajne. Oni chyba nie mogą zginąć, bo nie mam od nich żadnego paska życia. Tak, pójdziemy, rozwalamy sobie i widzę, a tu mi się ładuje poziom, czyli ja tak naprawdę mogę stać, bo widzę, że mi się teraz w prawym górnym rogu mam scenę dziewiątą i mam pięćdziesiąt procent, więc pewnie jak do... O, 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 re, ro, re, re, lo, re, no, kostkę, nie potrafię R, jak mówię R, nieważne, wytnę to. O, lepsza kula, lepsza kula, ale już nie Uhuhu. Szybko, szybko, zdążę, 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 zdążę. Zdążyłem, zdążyłem, zdążyłem. I mamy kartę. Mamy, o, to jest fajne. Promocję i mamy, e, nie było zbyt warto. I mamy kolejnego Santę, który nam daje movement speeda. Weźmiemy to. I scena dziesiąta. Powinien być boss, bo był na piątej. I zginąłem. Zginąłem na scenie dziesiątej. Ojeju, jeju. Okej, y, co my tu mamy? Mamy dziesięć scen, była to pierwsza, jako najłatwiejsza. Zadałem trzydzieści damage'a. Może się nie chwalmy tym. Dajmy sobie y, collection. Co my tu mamy? Tu mamy to, co zyskaliśmy. To mogę sobie zobaczyć każde obrażenia. Jako każde, co mi daje. Idziemy sobie do main menu. Zobaczymy, co my tu mamy jeszcze. Mamy progress, który mi daje... Aha, to są takie achievementy, spoko. I zaraz mamy mojego Koro, Koro, Korokro. Mamy jakiegoś zablokowanego, zablokowanego i mogę auto aima włączyć and shoot. Nie będę tego chyba, chociaż dobra, zobaczymy, jak to działa. No i dobra, zagramy sobie na tym. Dark Chamber, Easy, Medium, Hard. Dajmy sobie na Easy i zobaczymy, jak działa teraz. Czyli on po prostu, to, to jest lepsze. Jako nie muszę klikać, więc wystarczy, że tylko chodzę. Czy mogę chodzić strzałkami? Nie, muszę chodzić wsadem. Za każde dziesięć protectów... Nie, wolę to. Dobra, dajmy to. Jest plus to na pewno taki, że nie muszę klikać i jest pewność, że nie będziecie słyszeli tego klikania, więc wystarczy, że tylko chodzę dookoła i... Bo chodzę dookoła i nawet nie muszę tymi strzałkami tak mocno spamować, więc nie będzie wam to przeszkadzało aż tak mocno, jakiś tam ten, decline'a. I mamy tak, Honeycomb, mamy dodatkowe pięć H P, pięć damage'a i movement speed i trzy damage'a, co jest giga pomysłem, ale nie mam pieniędzy i na nic mnie nie stać, więc niestety musimy sobie stąd wyjść. Wszystko jest ok. Ach, i się zagapiłem. Też mnie spowalnia to, co jest, nie, nie lubię takiej mechanik, jak mnie spowalnia po uderzeniu, bo to generuje dużo więcej problemów, jak mnie spowolni, bo potem mnie spowolni, potem mnie kolejny uderzy, kolejny mnie spowolni, tak się spowalnia w nieskończoność, nie wiem, po co się tak rozgaduje. Mamy Space Hoga, który mam kolejne. Nadzieję, posmak nadziei zwiększa mój movement speed, kiedy moje H P jest powyżej osiemdziesięciu pięciu procent, albo co to będzie lepsze, będę się szybciej poruszał, kiedy mam więcej H P, więc mogę szybciej od nich uciekać, kiedy mam więcej H P. Co kolejne, jak będę miał mało H P, to już za to nie ucieknę tak szybko. I teraz mam praktycznie, yy, ach, mam połowę, więc już nie biegam aż tak szybko. Musiałbym znaleźć jakiegoś... O, fajna kostka. Musiałbym znaleźć jakieś serduszko, które by mi gdzieś wypadło, bo te serduszka, one wypadają z tych mobów. Więc sobie szybko idziemy, odblokujemy to, mamy kolejnego, kolejną I mamy kolejne, kolejne dwa przedmioty, które mi dadzą. Podwaja mój damage, kiedy moje H P spadnie poniżej piętnastu procent, albo siedem procent szans, żeby take damage. Weźmiemy sobie to, żebym, jak będę ginął, żebym zadawał więcej H P, żebym zadawał więcej damage'a. Mamy już scenę piątą, więc to leci naprawdę szybko i mam wrażenie, że nawet szybciej niż ostatnio. Pojawiają nam się lepsze kulki, już nie ma tych złotych, tylko są teraz te brązowe, które przeważnie dawają lepsze rzeczy. Ja sobie tak o, szybko zbiorę. Mamy również dużo pieniędzy, o serduszko, serduszko i mamy jakiegoś bossa. Szkoda, że już pod koniec rundy, mm, ale postaramy się go zbić. Szybko do góry. Nawet mi się go uda zabić, co nie jest wielkim problemem i nie wiem, co mi dało. Po prostu go zabiłem, więc to pewnie go musiałem przejść. To jest znowu to samo, damage i siedem fire rate i range. To jest mega dobre. Damy sobie R-kę i mamy tak, honeycomb, H P, co jest fajne, range i wziąłbym sobie to, może range'a i jeszcze raz kolejny range, krytyka, nie. I znowu bym sobie wziął to i już mnie nie stać. Mamy gigantyczny zasięg teraz. O, już widzicie, są naprawdę daleko i ich biłem, ale co z tego, jak one mnie i tak obtoczyły, bo się nie ruszałem, byłem leniwą kulą, yy, krokodylem w sumie, nie kulą. Kule to mnie atakują, jakieś gluty zielone. Pójdziemy sobie to, bo to mnie odblokowywuje różne śmieszne rzeczy. Przydałoby się zebrać więcej serduszek, bo jest lipa z tym. Mamy dwadzieścia pięć H P, ponieważ kupiłem, o, zrespił mi się ten złoty, dawno go nie było i mam go na hita, ale nie zdążyłem go odblokować. dwadzieścia sześć pieniędzy, jakiś randomizer, znowu hoga mamy i mamy serce i regenerację za każde, kiedy dostaję, yy, kiedy enemy ginie, albo jajko, to jest lepsze, to jest dużo lepsze. I teraz, kiedy będę zabijał jakiegoś, moje zdrowie powinno się leczyć, ale nie widzę, żeby tak się działo. Daj kostkę, nastakowali nieładnie, nieładnie, ładnie zejdziemy sobie w dół, w dół sobie zejdziemy, weźmiemy sobie tych najgorszych. Trzeba od razu uciekać gdzieś w bok, jak się rozpocznie ta runda, bo one tak łatwo obtaczają potem, że ciężko się wydostać z ich sideł. O, zdobyłem jakieś serce, nawet nie wiem skąd, że właśnie zabił, że zabiłem jakiegoś i zbieramy sobie te pieniądze i mamy siedem procent szans, żeby nie brać damage'a i dziesięć procent szans, żeby... O, lepsze będzie. Kask. Mamy scenę ósmą, więc od razu, tak jak mówiłem, trzeba się gdzieś, to jest naprawdę ciężko unikać, ale się udało, na szczęście ten zginął. Te, te podstawowe jest łatwo zabijać, bo je mam na hita. Te zielone mam czasem na hita, czasem na dwa. Fioletowe mam na trzy hity i żadne inne mi się nie respią. Oprócz bossów, tak? Widzieliśmy tylko bossa, a jeszcze mam te niebieskie, które są jeszcze słabsze. I kolejne H P i tu jest ta kostka. Ja bym tą kostkę chciał, bo mimo, że ona nie jest Super, to się przydaje i to też bym chciał, więc ja się trzymał tak, o, kolejne H P zregenerowałem, fajne. O, kończy mi się runda, więc ja sobie zbiorę szybko to i szybko to. Odblokujemy to, dwa, dwie kostki dostałem, znowu odblokujemy pięć H P, idealnie, lepiej się trafić nie mogło. Mamy tak, siedem procent szansa na hity, na krytyka, e, tu i increase the amount of damage status to enemy by, to jest fajne. I tak, damy sobie R-kę, Fire Rate, to jest mega fajne. To sobie weźmiemy i już mnie na nic nie stać. Mamy laser points, movement speed, no mogłem już nie używać mojej R-ki, tak wyszło, trudno. Płakać nie będę nad nią i tak mam ich dużo. Mamy którą? Dziewiątą rundę, więc ja bym sobie poczekał na dziesiątą i do bossa. Chyba bym się zobaczył z wami przy następnym sklepie. Miałem się zobaczyć z wami przy sklepie, ale tu jest jakieś inne serce i chcę zobaczyć... Okej, pięć serc dodatkowych daje. Miałem osiemnaście, straciłem teraz, znowu straciłem, to nie było warto po nie iść. Ale dobra, już widzimy, jesteśmy już przy sklepie. Kolejne pieniądze. Randomizer i mamy nowego Mirror Face i mogę odblokować lepszego crossa, który będzie mi duplikował i mogę tu zro-, z-, zrobić R-kę. Ja to wezmę, bo to jest całkiem dobre. I mamy rundę dziesiątą, której na ostatnio zginąłem na samym początku. Tym razem tak nie będzie. Co prawda mniej H P niż w poprzedniej rundzie, bo wywaliłem się bardzo w głupi sposób, ale już zyskałem pierwsze H P. Już mamy dwanaście go. Tu mamy tą kulę miodu jakąś, którą otwieramy za pomocą klucza. Respią się nam, mamy już czterdzieści procent ukończone tej rundy. Na szczęście jest mało tych strzelających. Ała, ale mnie walnął. Sobie tu przeciśniemy pomiędzy nimi. Pójdziemy sobie na środek. O, kolejne H P. Szkoda, że straciłem dziesięć innych. Mamy ile? osiemdziesiąt procent tej rundy. I zrespił nam się boss. Boss nie jest ciężki, ale oj, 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 ginę, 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 ginę. Nie zginąłem. Dwa, dwa H P, dwa H P mamy, czyli muszę teraz bić tego bossa, przy okazji nie zginąć. No, jest to ciężkie, jest to ciężkie, nie powiem, że nie, ponieważ teraz już widzę minus tego, że automatycznie strzela, bo strzela to we wszystkie kierunki, a nie w bossa, który ja bym chciał, bo bardziej bym się chciał skupić na bossie niż na... Ale bossa już praktycznie rozwaliliśmy i rozwaliliśmy bossa. Mamy monety, mamy kolejne monety i mamy kolejną dodatkową rączkę i mamy więcej rzeczy, które możemy kupić. Rozrzuca nam minę. Pierwszy przedmiot. Rozrzuca nam minę za każde pięć sekund. Tutaj e, słabymi, ale mocnymi za każde trzy sekundy. Tutaj za każde trzy sekundy. To jest fajne, to już miałem, to sobie weźmiemy. E, I zobaczmy, co tu jest dalej. Respią nam się nowe i jest ich już za dużo. Ja spróbuję sobie tu jakoś uciec. Ich też na szczęście Może nie tyle co one-shotuje, chociaż czasem tak się zdarzy, że ich one-shotuje, ale to chyba tymi rakietami tylko. Ale już jest ciężko, bo respi ich się bardzo dużo. Zdobyliśmy kolejne serduszko. Ja sobie zres... Yy, oj, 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 było blisko, było zbyt blisko i albo przeżyję tą rundę w tym rogu. No i właśnie, nie miałem jak, nie miałem jak uciec z tego rogu niestety. Takie, takie chodzenie do tych rogów nigdy nie jest dobre, ale praktycznie zdobyliśmy jakiś jeden poziom. Wejdziemy sobie w kolekcję i zobaczymy, co my tu mamy. Tu mamy te podwójne, co ostatnio ulepszaliśmy, razy dwa, to też razy dwa. Zadaliśmy sto siedemdziesiąt pięć obrażeń jedną bronią, którą była chyba tylko ta nasza, którą piliśmy, albo rakieta, bo nie wiem, czy się uznaje jako broń, ale być może tak, że to była tylko nasza e, rakieta. Idziemy sobie tym, wejdziemy sobie do main menu i ja się będę z wami żegnał na tym pięknym, tęczowym tle.